Składano sobie życzenia, by telewizja zbłądziła pod strzechy i na polskie pola. O właśnie tak. Przenośna antena na Homoncie. Światowy patent polskich konstruktorów. I mobilizujące hasło rzucone przez kronikę. Co to za orka bez telewizorka? Krótkie przerwy w znojnej pracy wykorzystane na samokształcenie i rozszerzanie horyzontu.
Da, bur, da, burga, nieś!
Kuru, kuru, kuku, staś, staś. Kuru, kuru, kuku, staś, staś. Kuru, kuru, kuku, staś, staś. Karuka, chiqueta, dubidu, staś, staś. Kuru, kuru, kuku, staś, staś. Kuru, kuru, kuku, staś, staś. Kuru, kuru, kuku, staś, staś. Karuka, chiqueta, dubidu, staś, staś.
Wszystko zaczęło się od porannej wyprawy Popka do sklepu.
Dzień dobry, koks poproszę. Dziękuję pani. O!
Tymczasem szarzy obywatele chadzali się między sklepowymi półkami.
Ściąga! Ściąga! Ściąga!
Gdzie jesteśmy? Dlaczego jestem inaczej ubrana?
Co jest? Co się dzieje?
Co to jest?
Zebrałem was tutaj, by dać wam zadanie.
Jakie zadanie?
Rozdam wam zagadek plik. Kto pierwszy je rozwiąże i przyniesie wszystkie odpowiedzi pod to drzewo, ten dostanie nagrodę. Wyprawę do Łodzi.
O co w tym chodzi?
Co to jest?
Nie.
Jak to?
Ale co?
Ale jak ja mam na to znaleźć odpowiedź?
To nie w ogóle.
Kości zostały rzucone. Kiedy indziej, gdzie indziej, tutejsza mafia załatwia kolejny interes.
Cześć, Popek.
Siema, Bob. No, jesteście już na miejscu?
Jesteśmy na wakacjach. Fajnie jest. Masz dla nas ten koks?
Mam dla was koks.
O, to super.
No, co dostanę w zamian?
W zamian za to otrzymasz rozwiązanie zagadki.
No to spoczko, ziom. No, na razie na gazie, trzymaj się. I kurde, w ogóle...
Na razie.
Dziubaski, man. Możesz ty! O Jezu!
Siema! Ej!
Tu macie towar!
Dobry towar.
Trzymaj! Masz teraz sprawdź!
Ale nosi!
Jest, jest koks.
Gdzie jest moja nagroda?
Zagadka.
Pora na zagadkę.
Moja zagadka brzmi tak. Co się samo zrobi?
Nic się samo nie zrobi!
Ale ja głupi, że też na to nie wpadłem. Dzięki, ziomek. A gdzie ten trzeci?
Pojechał do Łodzi.
Możesz ty!
Gracze na własną rękę starają się znaleźć rozwiązania zagadek.
Co to może być? Przepraszam, co stoi na drodze na jednej nodze? Um, światła uliczne? Może, może. Kurczę, co to może być?
Czarne interesy mafii znowu kręcą się, a jak?
Raz, dwa.
Jest wszystko.
Dobra, teraz zagadka.
Jaka?
Jedzie, jedzie pociąg. Po co?
Pociąg.
Inni gracze także nie próżnują.
Przepraszam, co jest żółte, ma cztery nogi i pięknie śpiewa?
Śpiewająca żyrafa.
O, dziękuję bardzo. Jak ja jestem głupia, że na to nie wpadłam.
O, może wie pani, dlaczego miś koala spadł z drzewa?
Nie wiem, pewnie miał za krótkie pazury i dlatego.
O, super, dziękuję bardzo. Proszę.
Mafia nie jest w najlepszym humorze i nudzi się w podziemiach.
Wiecie co? Ostatnio moja manicurzystka krzywo obcięła mi paznokcie. Sprzątnąłem ją.
Dobrze.
Teraz nie mam do czego pójść. Patrzcie, ale lalunia. Zagadaj ją.
A my pójdziemy
A my pójdziemy od tyłu.
Ej, cześć! Jaką masz ładną cerę, jak ty to robisz?
No wiesz, to zasługa mojej kosmetyczki i kosmetyków specjalnej firmy.
A jaka to firma?
Nie ma jej w Polsce, ale nie mogę ci zdradzić, bo to tajemnica.
A, no rozumiem.
O Boże! O Boże, co wy robicie?
Do samochodu.
Co wy robicie? Dlaczego to są pistolety?
Niżej.
Do bagażnika! Dziewczyna kierownika. Do bagażnika! Siadaj!
Co tu się do diaska dzieje?
Oni mnie porywają!
Jak to?
Jestem taka wdzięczna, co mogę zrobić dla ciebie w zamian.
Wiesz co? Być może znasz odpowiedź na taką ważną dla mnie zagadkę. Jedziemy pociągiem.
Po co? Przecież to proste. Pociąg!
A.
Zagadki gracze prowokują zbrodnie.
Ci?
A, teraz zabiorę ci rozwiązania zagadek.
Poczekaj! Poczekaj, skoro już umieram, to pamiętaj, strzeż, <coughs> strzeż się wielkiego ba...
Czy pomożesz mi kogoś zabić?
Spoko.
O, a co to?
Kolejny konkurent wyeliminowany.
No.
O, jak super, jestem magikiem. Będę mogła załatwić moich przeciwników i odebrać im zagadki.
Dawaj.
Czary, mary, półfujary.
No.
O nie, ja znikam, znikam. Co się ze mną dzieje? Ale gorąco. O, Pysio, muszę się napić.
<laughs> Teraz mogę odebrać twoje odpowiedzi. <laughs> Co my tu mamy?
Strzeż, strzeż się wielkiego ba...
Ha, ha, ha! Zabijam wszystkich, jadę do Łodzi.
Wszyscy się zarżnęli, to sam pojadę do Łodzi.
Kuru kuku staś staś, kuru kuku kuku staś staś, kuru kuku kuku staś staś, karuka chiquita dubidu staś staś. Solo. Kuru kuku, karuka chiquitik tik, kuru kuku, karuka chiquitak tak, kuru kuku, karuka chiquitu, kuru kuku, karuka chiquitu. Kuru kuku kuku staś staś, kuru kuku kuku staś staś, kuru kuku kuku staś staś, karuka chiquita dubidu staś staś.